Pieniążek. Pilea peperomioides. Chcielibyśmy, żeby wyglądała tak, a nie tak, tak lub tak. Ten częsty błąd szpeci roślinę. Mimo to doradza się wykonywanie tego zabiegu, uznaje się za atut, a ja Ci mówię, nie rób tego. Nie rób, jeśli chcesz, żeby Twój pieniążek był piękny i okazały. Zresztą pokażę Ci to na przykładzie moich roślin. Co zrobić, żeby liście pieniążka wypełniały całą doniczkę, żeby wyglądał okazale i bujnie? Pieniążek jest bardzo łatwą rośliną w uprawie. Wystarczy mu zwykła ziemia z perlitem czy innym rozluźniaczem i dużo słońca, dużo światła. Ten tutaj stoi na południowym oknie. Ta roślina poniżej jest pobrana z tej powyżej, w tym kwietniku. Tutaj mam drugiego pieniążka, to znaczy drugi koszyk z rośliną. Tu jest okno skierowane na zachód. No wiadomo, jeżeli stał gdzieś głębiej, to też pamiętajmy o aklimatyzacji, dostosowaniu do słońca. Warto przyjrzeć się, jak zbudowany jest pieniążek. To jest taka długa łodyga z czasem, tak? Jak rośnie, taki pień, który brązowieje, łuszczy się, są ślady po starych liściach, a na samym czubku są najładniejsze liście, te zielone, które mają najwięcej substancji odżywczych. Tam jest wierzchołek wzrostu i te liście są najładniejsze. Jest też dużo odrostów. Tutaj widzimy taki już nawet całkiem spory, ale już też łysy od dołu. Tak, piękne liście są na czubku. No dalej wygląda to już trochę gorzej. A co jest z tymi liśćmi, które żółkną, tymi starszymi? To nie jest choroba, nic takiego się tutaj nie dzieje. One po prostu żółkną, najpierw bledną, a potem żółkną ze starości. I tak prędzej czy później, żeby nie szpeciły rośliny, usuwamy je. Ten tutaj na przykład już widać po jego kolorze, nierównym wybarwieniu, że już się starzeje i za trochę jak zblaknie zupełnie, zrobi się nieco żółty, to ja go na pewno usunę. Ten jest jeszcze dobry. Ten też już troszeczkę podsuszony na krawędzi.
Ten myślę, że jeszcze sobie może powisieć, a ten już ma, nie wiem, czy to widzicie, ten z lewej jest bledszy. To jest na pewno liść, który najpierw tutaj usunę z tej rośliny, ale to jeszcze poczekamy. Tutaj o, na pierwszym planie już widać słabszy liść, starszy. I jak widzimy, dużo nowych przyrostów. A jak wygląda pieniążek w środku? Te różowe, takie czerwieniejące łodyżki, z nich będzie nowy, nowy malutki pieniążek, tam wyrośnie. Natomiast tak wyglądają korzenie. O, cześć Rysiu. Woda z konewki najlepsza. Ja niestety go trochę podsuszyłam. Trochę potraktowałam jak sansewieria, a no może nie należy podlewać jak paprotkę. Natomiast no, stoi w południowym oknie, więc troszeczkę mi się przesuszył. Tutaj jakieś małe sadzonki pobrałam, ale nawet nie wiem, czy będę wsadzać. <laughs> Taki widok z góry. Widzicie tę najstarszą, długą łodygę brązową, brązowo-czarną. Ona będzie wymagała podpórki, znaczy wymaga podpórki, bo sama z siebie nie jest w stanie ustać. Ja tutaj dołożyłam taki patek, zresztą potem musiałam dołożyć jeszcze drucik, który przymocowywał całą tą łodygę do krawędzi kwietnika, bo inaczej się to kładło. Nie był w stanie tutaj pieniążek wystać o własnych siłach. No jak widzicie, cała łodyga pusta, już bez starych liści, na samym czubku ładne zielone odrosty, znaczy odrosty, liście, tak? W samym wierzchołku, takie trochę zwinięte w trąbkę. Tutaj poniżej też doniczka jest pełna liści. No już możecie się nawet domyśleć, na czym polega problem. Ja nie wiem, czemu wszyscy zalecają, żeby pobierać sadzonki i wszystko te nowe odrosty, które są u pieniążka, rozsadzać i rozmnażać rośliny, obdarować znajomych i rodzinę. Ja natomiast tego nie robię. Naprawdę, jeżeli chcecie, żeby wasz pieniążek wyglądał tak, tak bujnie, nic przy nim nie róbcie. Wsadzacie do ziemi, stawiacie na jasne stanowisko i patrzycie, podziwiacie i cieszycie się z rośliną. Niczego tam nie ruszacie, niczego nie rozsadzajcie, niczego nie wydłubujcie. Wystarczy tylko podlewać i cieszyć się widokiem pięknych liści. Stare odrzucamy, bo one prędzej czy później z każdego tego odrostu, niezależnie od tego, jaki on będzie duży, będą blakłe, żółkłe i będą brzydkie. Więc łatwo się domyśleć, że po pewnym czasie, jak tyle ich usuniemy, to będzie bardzo łyso. A te łodygi no, za piękne nie są, więc wszystko, co tam w środku wam wyrośnie w doniczce, zostawcie. Nie, to jest jakieś uszkodzenie chyba mechaniczne. No to czasem też się tak zdarzy, bo te liście nie są jakieś takie, nie wiem, grube jak u hoi.
Tutaj stożek wzrostu, jeszcze listek zwinięty w trąbkę. One jak są młode, to są takie lekko karmelowe, trochę żółte. Tu się nic nie dzieje, to tak naturalnie. No i co? No tak naprawdę bardzo prosta roślina, a do tego bezpieczna dla kotów. Nawet jak kot podgryzie, to się nic nie stanie, bo nie jest toksyczna. Wystarczy posadzić, patrzeć, podziwiać i cieszyć się. Tutaj chyba raz rozsadziłam sobie, zrobiłam małą doniczkę z małymi pieniążkami. Widać tam małe odrosty na dwóch doniczkach, a ta trzecia <laughs> dołożyłam ją tak na czubek. Niepotrzebnie w ogóle rozsadziłam. Zaraz podniosę, zobaczymy, co tam się dzieje. Jakoś nie idzie. Sprawdźmy, co tu się stało. Aha. No, wrósły do doniczki poniżej. Dobra, tym zajmiemy się kiedy indziej. Tak czy inaczej może sobie tak rosnąć. Nic się tu nie dzieje. Nie łapie szkodników, nie marudzi, nie grymasi, nawet jak trochę przesuszę, czy tam spóźnię się z podlewaniem, co dla mnie jest typowe. Bardzo piękna roślina, polecam Wam, w ogóle bezproblemowa i bezpieczna dla kotów. Te kropeczki, które widzicie na liściach, to jest ich naturalna budowa, tym się nie martwimy. No właśnie, ja do tej pory, jak mam już parę lat pieniążki, nie miałam na nich żadnych szkodników. A to stary listek. Czekam, aż będą takie bardziej bledsze i żółte, dopiero wtedy je ucinam, żeby jednak jak najdłużej były na roślinie. No ale to od Was zależy, w którym momencie je usuniecie. No jedni mówią, żeby od razu, inni, żeby poczekać, aż zupełnie tak zbrązowieje. No ja wolę, jak jest bardziej zielono niż żółto w doniczce. Młody przyrościk. Ten jeszcze sobie tu powisi. I to cała filozofia w uprawie pieniążka. Nie rozsadzajcie, nie rozdzielajcie, zostawcie wszystko w doniczce, patrzcie i podziwiajcie, a będzie pięknie. Prawda, Nutuś? Do usłyszenia.